Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie. Nareszcie żona wróciła do domu z projektu.
Z pięknego czasu dziękuję Wam wszystkie kobiety, które byłyście w Rogowie w pięknym miejscu. Restauracja Pradziad, ale słuchajcie, weszłyśmy tam i tak wow, jak tutaj jest królewsko i pyszne jedzonko i całe przyjęcie, także dziękuję wszystkim właścicielom za takie ciepłe przyjęcie i za takie dobroci. I Wam dziękuję wszystkim. Jestem oczywiście przede wszystkim wdzięczna Bogu za ten projekt, za ten czas, za nowe rzeczy, które Pan Bóg pokazał też mi, za nowe odkrycia w Słowie i, i dziękuję i pozdrawiam Was wszystkie kobiety.
Amen. Ja też was pozdrawiam, choć was nie znam.
Nie no, część znasz, bo, bo, bo były dziewczyny ze wspólnoty Kachal, gdzie głosiłeś w Zembrzycach.
A część znam. Pozdrawiam część, którą znam, część, którą nie znam. Mhm.
To było dziesięć lat temu.
I jeszcze nas pamiętają.
Pamiętają nas. No to właśnie to są zdrowi ludzie, mają zdrową pamięć, dobrą pamięć. Chwała Panu.
Bo złe rzeczy się długo pamięta. <laughs>
Dobre rzeczy się pamięta. Ludzie wierzący pamiętają dobre rzeczy.
Hebrajczyków, a nie w ogóle odcinek sześćset pięćdziesiąt sześć, bo tak, i Hebrajczyków dziewięć, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. Posłuchajcie.
<clears throat> Bracia, Chrystus jest pośrednikiem nowego przymierza, ażeby przez śmierć poniesioną dla odkupienia przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza, ci, którzy są wezwani do wiecznego dziedzictwa, dostąpili spełnienia obietnicy. Chrystus bowiem wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, będącej odbiciem prawdziwej świątyni, ale do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga, ani nie po to, aby się wielokroć sam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą, gdyż w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A tymczasem raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków, aby zgładzić grzech przez ofiarę z samego siebie. A jak postanowione ludziom raz umrzeć, potem zaś sąd, tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy go oczekują. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, zobaczcie, że my cały czas mamy ten sam temat, nie? Czyli to w sumie od piątego to chyba, czy od szóstego Hebrajczyków cały czas tak, od iluś dni, już nie wiem, około tygodnia, może nawet dłużej.
Mhm.
W sobotę, jak pamiętacie, też było o tej ofiarze, o tej ofierze raz na zawsze Jezusa Chrystusa. Ale taka rzecz, która mi się nasuwa, bo dzisiaj też jak nam przybyłem, to, to o, też o tym myślałem, o Hebrajczykach dzisiaj myślałem. Eee, Wiele myśli, jak zwykle mam. Nie wiem, od czego by tutaj zacząć, ale widzicie, że mamy ciąg dalszy. I teraz jest, że Chrystus umarł raz na zawsze. I teraz chcę wrócić do tego, w czym byliśmy, znaczy nie wiem, czy ty byłeś wychowywany, ale ja przynajmniej byłem w tym, tak jak tak ta pieśń pokazuje, to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech, nie? Czyli ja cały czas jako młody człowiek, który nie znał Biblii, nie znał listu do Hebrajczyków, cały czas patrzyłem w ten sposób, że o biedny Jezus, biedny Jezus, jak grzeszę, to go znowuż ranię, ja mu gwoździe wbijam, ja go, to ja go krzyżuję. To się nie zgadza z Ewangelią, którą mówi, nikt mi życia nie zabiera, sam je oddaje. Czyli nie, nie wy mnie ranicie, tylko ja sam wybieram sobie to, to zranienie, ale dwa, to co tu jest napisane, że to jest raz na zawsze, on już nie cierpi od tamtej pory. Ja zawsze to ludziom mówię, to jest takie zdanie, którego używam podczas seminarium wiary, że zauważ, co ty jesteś w stanie jako człowiek, drobinka, człowiek mały, co ty jesteś w stanie zrobić Bogu? No krzywdę, jak mu, no, weźmiesz gwoździa i wbijesz Bogu w co? I gdzie? Nie? Nie jesteś w stanie jako człowiek, no nie jesteś w stanie, rozumiecie, to, to, to trzeba sobie tak, no, nawet na chłopski rozum to po prostu wziąć, no co ja, co ja mogę, Bóg jest wszechmogący, a ja go co, będę w niego lotkami rzucał i trafię do celu, nie, w dziesiątkę, między oczy, nie? No, no nie jestem w stanie nic zrobić Bogu. Oni by też nie byli w stanie, mówię o Golgocie, gdy, gdy Jezus był przybijany, oni też nie byliby w stanie, gdyby On, mu, On im na to nie pozwolił, gdyby Jezus im na to nie pozwolił. Nie byliby w stanie. Dlatego to trzeba bardzo przestawić sobie w głowie, bo jak ty, jak ty będziesz cały czas patrzył na swoje życie, czy ja patrzę na swoje życie, o ja znowu zraniłem Jezusa, znowu zraniłem. Ja mogę ciągle chodzić w smutku, bo zobacz, grzech jak mi się zdarzał, tak mi się dalej zdarza. Ale ja nie mam chodzić w smutku, bo ja się mam radować. Ile nie czytamy w tych psalmach co chwilę w zeszłym tygodniu. Co psalm, to była radość. To radujcie się, uwielbiajcie z okrzykami radości, wstępujcie, chwal, chwalcie, na instrumentach grajcie. Raczej to chrześcijaństwo ma trochę inną stronę iść. Ono, ono, ono ma dawać tą prawdziwą radość, którą ludzie uzyskują przez dopalacze, przez narkotyki, alkohol, tam różne rzeczy, nie? A tu, a tu źródłem naszego szczęścia ma być sam Bóg, nie? Więc tu ważnym jest, żeby, muszę to zdanie sobie znaleźć, ani nie po to, by się wielokroć sam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą, gdyż w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A tak raz jeden, jedyny. Od początku do końca, do śmierci, już potem nie mamy, że cierpiał, nie mamy, że go przybijali, nie mamy, że Jezus poszedł do nieba i my już nie jesteśmy w stanie go zranić. Oczywiście wiadomo, ktoś to przełoży, ale to chodzi o smutek. No smutek, no ojcu też jest smutno, jak dziecko zbacza z drogi, jak błądzi. No ale nie mówmy, że, że to mnie rani, bo jeżeli ty się będziesz ranił tym, że twoje dziecko zbacza z drogi, to ty będziesz nieszczęśnikiem, nieszczęśliwym człowiekiem. A twoje życie ma być szczęśliwe niezależnie od wyboru dzieci.
Bo to, że ty żyjesz z Bogiem, nie jest gwarancją tego, że dzieci będą chciały żyć z Bogiem, nie? Bo one tego Boga mogą odrzucić i, i, i no mają prawo, bo są wolnymi ludźmi. Właśnie to jest to, co nam Bóg dał w ramach miłości. Dał nam pełnię wolnej woli, nie? I On sam w ramach pełni swojej wolnej woli, Bożej woli, oddał się za nas. Po to, by zapłatą za śmierć, za, przepraszam, by zapłatą za grzech nie była śmierć już dla ciebie i dla mnie, byśmy mogli żyć wiecznie z Nim. Oczywiście w ramach wolności ja wybieram, czy spędzę wieczność z Bogiem, czy wolę wybrać wieczność w potępieniu, nie? Nie z Bogiem, w rozłączeniu od Boga. To jest moja wolność. I tu naprawdę Bóg nikogo nie przymusza. Dlatego tak delikatne i subtelne są te wszystkie takie pociągnięcia ze strony Pana Boga, bo On chce, żebyś to ty wybrał, a nie żeby On cię zmusił. I potem mamy ostatnie zdanie. Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu, drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy go oczekują, czyli żeby już do zbawienia pociągnąć tych ludzi, którzy jeszcze są, no i tych, którzy oczekują jeszcze w przestworzach, nie? No, by wszystkich po prostu już pociągnąć. To już będzie ten czas otwarcia nieba dla twojego, mojego życia wiecznego. Amen.
Amen.
Ale to szybko załatwiłem. Psalm dziewięćdziesiąty ósmy.
Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Amen.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Pan okazał swoje zbawienie. Na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemia. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry, przy dźwięku harfy, przy trąbach, przy głosie rogu, na oczach Pana, Króla się radujcie.
Amen.
No i słuchajcie, no taki cudowny psalm, wspaniały jest ten psalm, ponieważ jest to psalm wielkiej radości. Wielkiej radości i e, kiedy nasz tata zwycięża, kiedy nasz e, Bóg, przyjaciel, brat Jezus Chrystus pokonuje śmierć, pokonuje grzech, jest to wielkie zwycięstwo, które odniósł nie dla siebie. Właśnie to jest cudowne w Bogu, że nie dla siebie, tylko dla ciebie, dla mnie. Zwyciężył i yy, wiecie, ja po prostu też w takich trudnych momentach uciekam się do tego zwycięstwa. Nie chcę patrzeć na rozpacz, na, na, na tą ciemność, tylko raczej chcę właśnie, tak jak Słowo Boże uczy, patrzeć na to zwycięstwo, że Bóg to pokonał. Więc jeżeli nawet w moim życiu przychodzą ciemne dni, to Bóg je pokonał. Przychodzi smutek, Bóg go pokonał. E, przychodzi jakiś lęk, Bóg to pokonał.
Bóg to pokonał, każdą moją słabość, każdy mój grzech, każdą ciemność. Też wszystko to, co mnie chce zaatakować, bo to nie tylko może we mnie być coś ciemnością, ale ciemność chce mnie zaatakować i Bóg ją pokonał. Ciemność chce zaatakować twoje życie, smutek chce zaatakować twoje życie. Jezus Chrystus to pokonał na drzewie krzyża, dlatego my już to zbawienie widzimy. Tylko teraz czas, tak naprawdę żyjemy w czasie, żeby się teraz tym zbawieniem ucieszyć. Żeby się ucieszyć. I teraz mi się przypomina ten koncert, na którym byliśmy, kolędowy na Uniwersytecie Rzeszowskim. Tak cudownie został rozpoczęty. No słuchajcie, no wiecie, no uczelnia świecka. I tak naprawdę jeden człowiek, jeden pan, starszy pan z tego uniwersytetu zacytował najpierw wiersz Tadeusza Różewicza, Ocaleni, gdzie tam jest tekst o tym, że szukamy tego najlepszego mistrza i nauczyciela. I przecież Boże Narodzenie to jest właśnie to przyjście tego najlepszego ucznia, najlepszego nauczyciela i najlepszego, najwspanialszego mistrza na ziemię, po to byśmy właśnie mogli z niego czerpać. I takie słowa na świeckiej uczelni, niesamowite to było, takie doświadczenie być tam i słuchać tych słów przed tym kolędowaniem. I, ale właśnie też, też było podkreślone to, żeby, żeby jednak wejść w tę radość, radość tego narodzenia pańskiego, narodzenia naszego mistrza i nauczyciela, ale też właśnie w radość naszego Zbawiciela, bo zobaczcie, tutaj Bóg jest pokazany jako ten, który zwycięża. Bóg nie jest pokonany. Bóg jest tym, który jest zwycięzcą, którego prawica zgotowała jego zwycięstwo i święte ramię Jego. Pan okazał swoje zbawienie na oczach wszystkich pogan, okazał się zwycięski i wspaniały. I ujrzały wszystkie krańce ziemi, z krańce ziemi zbawienie Boga naszego. I to jest dla wszystkich absolutnie to, czego dokonał Jezus Chrystus. Mamy się cieszyć i weselić, śpiewać, e, grać i, i na oczach Pana Króla się radujcie. Bóg, zobacz, że codziennie Ciebie widzi. I chce też widzieć Ciebie jako człowieka radosnego, jako, jako dziecko swoje, radosne i uśmiechnięte, ponieważ On dla Ciebie wszystko pokonał. To, co dzisiaj Cię przytłacza, zostało pokonane. Diabeł Cię oszukuje, że Ty musisz w tym tkwić, a Jezus Chrystus to pokonał. I, i kiedyś to słowo, które dzisiaj w pierwszym czytaniu dostałam na, na rok któryś, dwa tysiące, nie pamiętam który, ale dostałam to słowo i Tak bardzo mnie właśnie to, to buduje, to ostatnie zdanie. Lecz właśnie za pierwszy raz, za pierwszym razem ukazał się w związku z grzechem, lecz powtórnie okaże się dla zbawienia tych, którzy go oczekują. Ja po prostu Boga oczekuję, a wiem, że to dzieło zbawcze się już dokonało, więc przez wiarę wiem, że już to mam. Ja tylko oczekuję z Nim spotkania, bo wiem, że zbawienie się dla mnie dokonało. I niech ten dzień będzie dla ciebie też taki, takim dniem właśnie radości z tego, że Pan wszystko, co jest twoją przeciwnością, wszystko, co jest twoim wrogiem, pokonał i On jest zwycięski. Jeżeli wierzysz w Boga, to wierzysz w tego, który zawsze zwycięża. Amen.
Amen. I kochani, zobaczcie, znowu ten psalm, kolejny psalm o radości, kolejny, kolejny, bo tych psalmów jest bardzo dużo. No i tak fajnie, bo dzisiaj ksiądz Daniel dzwonił w sprawie daleko do przodu, kwietniowej niedzieli Bożego Miłosierdzia. Ale co mówi? Mówi, chcemy o piętnastej godzinie zrobić po prostu uwielbienie. Uwielbienie, mówi, żeby wspólnoty przyszły ludzie, żeby aulę zapełnić, żebyśmy uwielbiali Boga, nie?
Amen. Już was zapraszamy.
Już was zapraszamy, tak, w niedzielę Bożego, tak, wszystkich zapraszamy.
Nie tylko wspólnoty te tutaj rzeszowskie, ale wszystkich was zapraszamy.
Tam ze czterysta osób się mieści, nawet do sześciuset, tak, zróbmy uwielbienie piękne, a potem dalej będziemy robić w kościele na trzeciego maja.
Cudownie. Już nie mogę się doczekać. Będziemy grać, śpiewać.
Amen. Ja może zagram na trąbce, się nauczę.
Alleluja.
Jutro jadę na pierwszą lekcję.
Ja zaśpiewam, nie na trąbce.
A ja może zaśpiewam.
Nie, to ja chyba muszę zagrać.
To ty zagraj na trąbce, a ja zaśpiewam.
Na trąbce.
O, dobrze.
Okej.
Jakiś podział będzie. Słuchajcie, teraz tak, aklamacja dzisiaj drugi Tymoteusz jeden dziesięć b, też często nasz Zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, więc nie żyj w śmierci, tylko żyj w życiu.
Amen.
Amen. A na życie rzucił światło przez Ewangelię. Częsta aklamacja. No, tak mi się przy okazji przypomniało, że wszystkiego najlepszego babciom i dziadkom, którzy w sobotę i w niedzielę świętowali.
Chwała Ci, Jezu.
Wszystkim. No, moi są w niebie, twoi też są w niebie, babcie i dziadkowie.
Tak.
Ale pozdrawiamy naszych babciów i dziadków z nieba. Amen. No, to tak, to też wszelkiego błogosławieństwa dla was. Tak mi się teraz przypomniało, bo właśnie ktoś gra na pianinie, a dzisiaj dzieci grały na pianinie i saksofonie dziadziowi. No, dobra. Marek, yy, trzeci rozdział, czyli znowu trzeci, od dwudziestu dwóch do trzydziestu. Posłuchajmy.
Uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili o Jezusie. Ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy Jezus przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach. Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest ze sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, Wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. To słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. No choć to jest bardzo mocne słowo dla nas, bo kochani, bardzo często te działania Ducha Świętego, czyli uzdrowienia, tam wskrzeszenia, cuda no, wszelakiego rodzaju, bardzo często ludzie przypisują złym duchom i to dużo ludzi w naszym kościele.
Bardzo, bardzo mocno.
I widać po tych ludziach, którzy takie rzeczy, te, te no, nazwijmy to charyzmatyczne, przypisują mocą zła, no to jak popatrzymy na ich życie potem, to widzimy, to są bardzo zgorzkniali ludzie, nie? Tacy za, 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 zatwardzeni, nieszczęśliwi, nieszczęśliwi to jest dobre słowo, zamknięci, tak, że to właśnie widzimy.
Zamknięci.
To są ludzie, ja nie chcę oceniać oczywiście, nie, ale według tego słowa, to słowo dzisiaj ocenia, oni podpadają pod ten grzech, bo to, co czyni Duch Święty poprzez innych ludzi, którzy im się może nie podobają, nie mają złą fryzurę, mają za duży brzuch, mają, nie wiem, za chudzi są, każdy powód może być dobry, albo może są zbyt weseli, nie wypada tak, katolik powinien być smutny, nie? Nie wiem, jaki jest powód, ale ci ludzie y, bardzo często po prostu y, negując te, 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 te dary Ducha Świętego, które po prostu Duch Święty manifestuje przez różne osoby na ziemi, bo Bóg sobie sam wybiera, jak chce i kiedy chce, nie? Aczkolwiek to też musimy Bogu pozwolić w nas działać, nie? Bóg nas nie będzie zmuszał do takiej posługi. No to yy, te osoby, które to negują i przypisują to złemu duchowi, to, to zauważcie, tu bardzo mocno to nazywa yy, Ewangelia, tak? No Jezus dokładnie, tak? Że, że yy, no dokładnie, kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego, czyli nazwijmy to, znaczy zrozummy to, wytłumaczmy to. Oni mówili o Jezusie, ma ducha nieczystego, czyli to znaczyło, że Jezus mocą złego ducha robi te znaki. Czyli ci ludzie, którzy przypisują to dzisiaj uczniom Jezusa, że robią to mocą złego ducha, no to no niestety Ewangelia mówi, to co mówi, to są słowa Jezusa, nie moje. Nie?
Smutno. No.
Smutne. Ale tu jeszcze jest jedna, jeden fragment yy, ciekawy na początku, że ciekawy to może jest więcej, ale którzy przyszli, mówili mi, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy, tak? Wtedy Jezus przywołał do siebie i mówił w przypowieściach, jak może szatan wrzucać szatana, jeśli jakieś królestwo wewnętrznie skłócone nie może się ostać i tak dalej. Chodzi mi o to, że Jezus rzeczywiście uwalnia ludzi.
Bo to, bo to o tym jest ta opowieść, nie? Ja myślę, że nikt świadomie z nas nie chce wchodzić po, pod grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Świadomie, bo nieświadomie może tak być, ale świadomie nikt z nas nie chce. Jak Kościół też naucza, grzech musi być świadomy i dobrowolny, tak? Żeby był w pełni grzechem, według katechizmu. Ale teraz chodzi mi o to, że, żeby znowu zobaczyć Jezusa, który uwalnia, dokładnie zapisane, e, mocą złych duchów wyrzuca złe duchy. Czyli Jezus wyrzucał złe duchy. Czyli uwalnia ludzi od złych duchów. No i to się też pokrywa znowu z Dziejami dziesięć trzydzieści osiem. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, który przeszedł przez życie wszystkim dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod wpływem złego ducha. Amen. Uzdrawiając wszystkich, wszystkich, którzy byli albo w mocy złego, no różne są tłumaczenia, nie? E, bracie i siostro, Jezus to czynił, Jezus to czyni, bo apostołom dał ten sam nakaz. Idźcie, uzdrawiajcie, wskrzeszajcie, wypędzajcie złe duchy, uzdrawiajcie chorych. I e, jeżeli nie masz tego doświadczenia, a wiem, że dużo ludzi nie ma tego doświadczenia, to szukaj. Bo Jezus też powiedział, szukajcie, a znajdziecie. To szukaj, to proś Pana, mów. Drogą do takiej wolności oczywiście jest to, co było w psalmie. Radujcie się, bo jak Jan Bosko mawiał, diabeł boi się ludzi szczęśliwych, ludzi radosnych. Tak, więc stań się radosnym, szczęśliwym. Jeżeli dzisiaj źródłem twojego smutku jest zły duch, to idź do Jezusa, aby go usunął, albo idź do ludzi Jezusa, aby wyrzucili tego złego ducha z twego życia. Amen?
Amen. Amen.
Tylko yy, pamiętaj, to musi być też twój jakby akt, no ja chcę być, nie? Ja chcę być wolny. Bo nie, że chcesz kogoś zmusić, żeby z niego złego ducha wyrzucali, a on tego nie chce, nie?
Tak.
To sam człowiek musi chcieć, no.
Wszystko dzieje się w wolności.
Wolności. Dobra, i amen.
Amen, alleluja.
Panie, wielbimy Cię, że dobra nowina jest dobrą nowiną, a nie smutną nowiną, jest radosną nowiną.
Chwała Ci, Jezu. Jesteś, Panie, wspaniały i potężny, Panie.
I dziękuję Ci, Panie, bardzo Ci dziękuję za to.
Dziękuję Ci, dziękuję Ci, Panie, za Twoje słowo, które dzisiaj nas buduje, Panie, które pokazuje nam, że nie jesteśmy sami, że nie jesteśmy sobie pozostawieni.
Dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie. Dziękuję Ci, Panie, że w Tobie jest ratunek. Wielbię Cię i błogosławię. Święty jesteś, Panie.
Ale Ty jesteś tym, który wyciąga, Panie, swoją prawicę nad swoim ludem, by nas uratować, Panie.
Niech Twoja świętość teraz się, Panie, w nas porusza. I, Panie, spraw, by nikt z nas nie nazywał Twoich dzieł dziełami złego ducha, Panie.
By do końca, Panie, uratować, Panie, swoje dzieci, ochronić je od wszelkiej krzywdy, od wszelkiej niewoli.
Aby nie było tego pomylenia. Abyśmy, Panie, oglądali Twoją moc, aby, Panie, Twój Kościół przyodziewał się w Twoją moc, Panie, i poruszał się w mocy.
Chwała Ci. Duchu Święty, rozlewaj się w nas. Rozlewaj się, Duchu Święty, w nas, byśmy byli jeszcze bardziej Tobą napełnieni, nasyceni, przeniknięci do końca Tobą, Duchu Święty, żeby nie było w nas miejsc, w których Ciebie nie będzie, bo jesteśmy Twoją świątynią, Duchu Święty, od dnia naszego chrztu, od dnia chrztu każdego z nas.
Prosimy Cię, Panie. Wielbię Cię i błogosławię, Panie.
Jesteśmy Twoją świątynią I niech się objawia w nas Twoja obecność.
Chwała Tobie, Jezu. Chwała I cześć. Wszelka chwała i wszelka cześć.
Niech świeci Twoje światło przez nas, Panie.
Wielbię Cię i błogosławię, Panie Zbawicielu.
Niech nas rozpoznają jak, jako miejsce Twojego przebywania, miejsce Twojego działania.
Wielbię Cię i błogosławię, Panie Zbawicielu. Wszelka chwała Tobie i cześć.
Aby, Panie, właśnie Twoja wolność się objawiała dla nas, dla wszystkich Twoich dzieci pogubionych, Panie, które szukają światła, bo żyją w ciemności.
Shimbarakwad Masai Alakere Sitia Sahala
Panie, abyśmy jawili się jako światło w tym świecie mocą Twoją, Duchu Święty, i mocą Twojej światłości, Jezu Chryste, nasza drogo, chwała Ci.
Shekera Matai. Amen. Chwała Ci, Jezu. Chwała Ci, Panie. I teraz, Duchu Święty, w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, stąp i uwolnij wszystkie dzieci, które żyją w niewoli. Niech będą teraz uwolnione wszystkie dzieci, które żyją w niewoli. Wszystkie dzieci niech będą uwolnione mocą imienia Jezus.
Jezus, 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 Jezus.
Raz na zawsze. Tobie, Panie, chwała i cześć, chwała i cześć. I dziękuję za wolność dzieci Bożych. Amen.
Amen, amen. Ja mam takie imię, które Pan objawia, to jest imię Ola, której, do której dzisiaj Bóg bardzo mocno mówi, że bardzo Cię kocham, jesteś dla mnie bardzo ważna i wyjątkowa. Chwała Ci, Jezu.
Chwała Ci, Jezu. Ja mam taką sytuację, że komuś w pracy ktoś jakby podstawił nogę, ktoś cię oszukał, skłamał i zajął twoje miejsce, ciebie zdegradowano. Ale Bóg mówi do ciebie, nie obrażaj się, tylko wybacz. Wybacz, a mówi, że ostatecznie yy, prawda, prawda wyjdzie na jaw i, i ty będziesz osobą wywyższoną w tej całej sytuacji. I dzisiaj już tą obietnicą Bożą patrz, błogosławieni, którzy się poniżają, albowiem oni będą wywyższeni. Amen.
Amen. I Pan Bóg też przychodzi dzisiaj z uwolnieniem do osoby, która boi się ciemności. Pan Bóg dzisiaj uwalnia to w tobie, ten, ten strach i lęk zabiera z twojego życia przed ciemnością. I, i też Pan Bóg uwalnia jakąś, którąś osobę z klaustrofobii. Chwała Ci, Jezu.
Amen. Też podczas tej modlitwy uwolnienia y, osoba, której tarota stawiano, y, została całkowicie uwolniona.
Amen. Chwała Ci, Jezu.
A nawet nie wiem, czy nie poprawka, że ona stawiała taroty. O! Ta osoba została uzdrowiona z wpływu złych duchów. Jest też osoba, która brała y, udział w jakichś obrzędach szamańskich. Y, to było na wyjeździe, za granicą, to tak się jako zabawa, jako zabawa, ale potem całe twoje życie zaczęło się sypać. Różne niewyjaśnione choroby, problemy, wypadki w rodzinie. Pan dzisiaj przychodzi do ciebie z wolnością dziecka Bożego. Amen.
Amen. Też Pan przychodzi do osoby, przywraca jej jakby życie, bo, bo ty żyjesz jakby w śmierci, bez ruchu, bez, bez nadziei, bez światła. Czujesz się, jak, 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 jakbyś po prostu już nie żył. I Pan dzisiaj do ciebie mówi już właśnie: we mnie zmartwychwstań, powstań z martwych. Ja przywracam ci życie. Chwała ci, Jezu.
Amen.
Amen. Pan Bóg też to mówi do Tadeusza. Amen. Chwała Ci, Jezu.
I jeszcze widzę hazard, grę w, w karty o pieniądze, na pieniądze. No i ktoś dużo stracił. Ty musisz sobie wybaczyć, a Bóg cię uwolni i Bóg odbuduje twoje życie i twoją rodzinę. Ale dzisiaj powierz swoje życie Bogu i Jemu zaufaj. I ty masz imię Andrzej i Pan Bóg cię przytula teraz.
Mm.
Chwała ci, Panie.
Mm, potwierdzam to, potwierdzam to. Chwała Ci, Jezu.
Amen. No i chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Na początku, teraz, zawsze i na wieki.
Amen.
Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją hojność dla nas. Chwała Ci.
No i też, kochani, tak na koniec, wiecie co, tak myślę sobie, przesyłajcie ludziom dalej, którzy, którzy cierpią, bo ostatnie, ostatnie, jak to się nazywa, te, co się pisze pod komentarze, bardzo mnie zbudowały te wasze, że, że dla wielu osób widzę, jak to jest ważne, więc yy, warto, żeby to po prostu szło dalej.
Komentarze.
Błogosławionego dnia.
Błogosławionego.
Kończymy, jest już noc, a rano muszę o trzeciej pięćdziesiąt wstawać. Pa, pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.